Widzowie, dzisiaj będę przechodzić te mapy. No i mój brat będzie ze mną grał, ale jeszcze dołącza. No więc musimy znaleźć przycisk.
Ja nie dołączę, człowieki.
Okej. To szukamy. Ja w ogóle żadnego przycisku nie widzę. Musimy się dokładnie rozejrzeć.
Ja to to?
Nie?
To?
Tak. No więc nawet możliwe, że to łączy, tak się nazywa.
I zobacz, ile ja zjadłem.
Okej. Więc szukamy.
Może to pół...
Widzisz gdzieś Nanek? Przycisk.
Tam, może. Papo, jak...
Okej. Szukam, szukam.
To czy mam to na wprost.
Okej, więc Nanek musi niestety, ale... Chyba że ja tu teraz muszę... Ła. No ale raczej przycisk. To gdzie widzicie przycisk? Ja w ogóle żadnego ani jednego nie widzę.
Ja
Co? Ej, ale my nie jesteśmy razem, ale dzięki za pomoc. No naciśnij go. Wow, ale to jest ładne. Ładna okolica, ale ciężej chyba nam będzie znaleźć ten przycisk. Ale postaramy się. Chyba trzeba tam wykonać parkour. Kurczę, jeszcze nigdy w życiu nie przechodziłam parkura. Więc ciężej mi będzie. Kurczę, naprawdę ciężej będzie mi. Ale musi nam się udać. Ała. To też również boli. Aj. No i po co ja przyspieszam skakanie? No weźcie, nie udaje mi się. Nigdzie nie umiem doskoczyć. Chyba że gdzieś pod wodą jest taki przycisk. Ale raczej wątpię. Więc musimy nadal poćwiczyć jeszcze ten parkour. No kurczę.
Nanek, pomóż mi.
No. Jak niby?
Nanek. Kurczę. No to pa. Pa. Pa.